Uroczystość świętego Stanisława Biskupa, która zaprasza nas, by troszkę pamięcią wrócić do historii początku chrześcijaństwa w naszej ojczyźnie w XI wieku, gdy kształtuje się państwowość polska. Biskup krakowski Stanisław, tak uczono nas na lekcjach historii, bierze w obronę biednych ludzi. I to ma się nie podobać królowi, który postanawia pozbyć się biskupa Stanisława. I zostaje zamordowany podczas sprawowania Eucharystii w 1079 roku. Początki chrześcijaństwa związane są z dawaniem świadectwa o Bogu i o wierności Ewangelii. Świadectwa odpowiedzialnej miłości biskupa za Kościół, za powierzonych sobie wiernych. Tak jest, gdy czytamy także Księgę Dziejów Apostolskich, od pierwszych, która towarzyszy nam szczególnie w okresie wielkanocnym. Od pierwszych chwil, gdy Kościół głosi prawdę o Chrystusie zmartwychwstałym, to nie jest tylko głoszenie pewnych dogmatów, ale apostołowie są świadkami tego, że zmartwychwstanie ma wpływ na życie człowieka, że daje mu wolność, przywraca mu godność, pozwala człowiekowi rzeczywiście wypełnić swoje powołanie. To nauczanie spotyka się od razu z protestem, sprzeciwem władzy, inaczej myślących ludzi, którzy widzą zagrożenie swoich wpływów i pozycji. Nie tylko widzieliśmy już w tych pierwszych rozdziałach Księgi Dziejów Apostolskich, że apostołowie są wtrącani do więzienia, przesłuchiwani, straszeni, spotykają ich i biczowanie, aż wreszcie już czytaliśmy historię pierwszego męczennika Szczepana. I co mówi Księga Dziejów Apostolskich? Co mówi Kościół? Dostrzega zupełnie zaskakującą dynamikę, że to, co miało Kościół zamknąć, zniszczyć, jak zabijanie jego członków, stało się posiewem rzeczywiście rodzącym nowych uczniów, nowe wspólnoty. Stało się jakby eksplozją niesienia dobrej nowiny aż na krańce ziemi. I tak jest w naszej polskiej historii, gdy u początku chrześcijaństwa Kościół pokazuje nam i biskupa Stanisława, i biskupa Wojciecha, tych, którzy jeden w dziele ewangelizacji, drugi w dziele troski o uczniów, o poddanych, o lud Boży, przelewają krew. I dobrze wiemy, że i w to mocno wierzymy, bo znając historię Kościoła w Polsce, widzimy, że ta krew męczeńska przynosi błogosławione owoce. Dzisiaj w Ewangelii widzimy Jezusa jako pasterz. Pasterz, Jezus przedstawia się: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Dwukrotnie Jezus powtarza to zdanie. Dobry pasterz daje życie za owce. Mówi, że ja znam owce moje, one mnie znają, ale są także inne owce, które muszę przyprowadzić do owczarni. Jezus w Dziejach Apostolskich dzisiaj, mówi święty Paweł, nabył Kościół Boży własną krwią. My nie widzieliśmy chyba, nikt nie spotkał, czy nie zna historii zwykłego pasterza, który oddał życie za swoje owce. Nie słyszeliśmy o żadnym góralu, z całym szacunkiem do polskich górali, że przelali krew, by bronić swoje owce. A to uczynił Jezus, walcząc i przelewając krew za Kościół Boży, za każdego z nas. To, co powie święty Paweł, że Chrystus umarł za mnie, aby dać mi żyć z miłości do mnie. I to jest wielka tajemnica, bo w tej tajemnicy właśnie jest włączony biskup Stanisław, który rzeczywiście przelewa swoją krew, oddaje życie za Kościół. Nie tylko ten krakowski, nie tylko ten polski, ale za Kościół szeroko rozumiany, powszechny Kościół. W Księdze Dziejów Apostolskich dzisiaj czytamy z 20 rozdziału, u końca historii świętego Pawła, że mając tą świadomość dalszych prześladowań i tej drogi, która go czeka do Rzymu, Paweł wygłasza wobec odpowiedzialnych za wspólnoty pożegnalną mowę. Mówi o czujności. Bądźcie czujni na siebie i na stado. Wejdą wilki drapieżne, nie oszczędzą stada, ale dodaje święty Paweł może rzecz jeszcze bardziej zaskakującą, że pojawią się wilki we wspólnocie. Nie tylko Kościół jest zagrożony zewnętrznie, ale także wewnętrznie. Dlatego mówi: czuwajcie, bądźcie mądrzy, roztropni, podejmujcie proces rozeznawania, byśmy powiedzieli w naszym języku duchowości, która wszystkim nam jest bardzo bliska. Szukajcie woli Bożej w tych wydarzeniach. Popatrzmy, te słowa z dzisiejszej liturgii nie mają tylko pięknie wyeksponować świętego Stanisława, ale pokazują pewną rzeczywistość na drodze naszej wiary. Dzisiaj Kościół, powtarzamy to wielokrotnie, ale naocznie to widzimy, doświadcza tych prześladowań, doświadcza tych wilków drapieżnych i z zewnątrz, i z wewnątrz. W tych ostatnich dniach, tygodniach, w niedzielę wielkanocną wszyscy widzieliśmy te dramatyczne obrazki ze Sri Lanki. Rząd białych trumien dzieci pierwszokomunijnych, które w uroczystość zmartwychwstania miały przystąpić po raz pierwszy do komunii, a zostały zamordowane przez islamskich terrorystów. Dziewczynki w białych sukienkach, trumna obok trumny. To są dzisiaj współcześni męczennicy, męczennicy Kościoła i wierzymy, choć sytuacja jest dramatyczna, smutna, płaczemy nad tymi dziećmi, płaczemy nad tą sytuacją, że dzisiaj tak wielu mówi o wolności. Mają usta pełne odmieniania wolności przez wszystkie przypadki. Na sztandarach wpisują wolność, a ta wolność okazuje się jest tylko dla nich. Na pewno nie dla chrześcijan, nie dla Kościoła. Ta wolność jest tylko dla mnie. Popatrzmy, to jest jakaś dramatyczna sytuacja w myśleniu współczesnego człowieka. Nie tylko dramatyczna, że dotyczy nas chrześcijan, ale dramatyczna, jak bardzo człowiek dzisiaj się zagubił. To, co dzisiaj mówimy i powtarzamy słowa świętego Jana Pawła II, które przecież były wielkimi katechezami podczas jego pielgrzymek do Polski, gdzie wychowywał nas, jak przeżywać wolność. Wolność od, wolność do. Pamiętamy te katechezy, że nie wszystko mi wolno, choć jestem wolny.
Dzisiaj jakbyśmy musieli chyba na nowo odrobić tę lekcję, którą zadał nam święty Jan Paweł II, formując nasze serca, nasze sumienia, nasze umysły, by stać się ludźmi wolnymi. Dzisiaj widzimy, że w Europie Zachodniej dochodzą informacje o kolejnych podpaleniach kościołów, albo to, że kościół już jest pusty, a jest własnością państwa, to przecież po co ma stać pusty? Lepiej zrobić ogródek jordanowski, otworzyć supermarket, apartamentowiec. Kościół nam przeszkadza, krzyż nam przeszkadza. W Europie, która przecież jest świadkiem, że chrześcijaństwo nadało naszym narodom rzeczywiście sens i wartość, pokazało piękno naszego życia. A dzisiaj w naszej ojczyźnie, dobrze powiemy, marginalne grupki, nie warto się tym zajmować. Dzisiaj na co dzień czujemy się jako chrześcijanie obrażani. Obrażany jest wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej. Widzimy codzienną jakąś agresję, pogardę wobec ludzi wierzących, wobec katolików. Może nas to przerażać, może to z wielu braci i sióstr o słabej wierze wręcz powodować, że tą wiarę utracą. Bo przecież jeżeli ktoś w garniturze od Armaniego, w dobrze skrojonej koszuli, w trzewikach za kilka tysięcy wypowiada takie rzeczy, to myślimy, a może on ma rację? Może on ma rację jednak. Może Kościół jest przeszkodą na drodze do mojej autorealizacji, na drodze mojego szczęścia. Może rzeczywiście marnuję tylko czas. Może rzeczywiście po co się modlić, jak mogę ten czas poświęcić na zbijanie majątku, robienie lepszej jeszcze kariery i tak dalej, i tak dalej, budowania mojego szczęścia po swojemu. Może rzeczywiście Kościół i te wartości, jak mówi się tradycyjne, są zagrożeniem współczesnego społeczeństwa. Przecież chcemy być wolni, a więc trzeba to chrześcijaństwo zniszczyć, obrazić. Nie można obrażać drugiego człowieka. W naszej tradycji polskiej była wielką cnotą ta tolerancja nawet do ludzi nie tyle inaczej wierzących, nawet głupio wierzących, byśmy powiedzieli, już patrząc historycznie. Umieliśmy ich uszanować, umieliśmy z nimi być razem.
Choć może nie zgadzamy się z ich poglądami, z ich wierzeniami, tak jak mieszkamy sąsiad obok sąsiada, a potem na cmentarzu leżymy grób w grób, nieważne kto jak wierzył, mamy szacunek do człowieka i wierzymy w prawo, że ma nawet prawo myśleć głupio, ale umiemy to poszanować. Nie można drugiego obrażać, można dyskutować, można się przekonywać, można się za siebie modlić, nie można obrażać. Nie można obrażać świętości, które są dla nas Polaków dzisiaj tak bardzo ważnymi. Wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej dla wielu naszych rodaków, którzy szli za chlebem w różne zakątki kraju, był nie tylko wspomnieniem ojczyzny, ale jakimś doświadczeniem opieki Bożej w tych dramatycznych czasach, gdzie się szło za chlebem po to, by nie utracić godności. W ręku mieli obrazek, wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, który mówił nie tylko o polskości, ale był znakiem wiary, znakiem nadziei, otuchy. Nie można obrażać żadnej matki, nie można obrażać żadnej kobiety. To jest po prostu wpisane w nasz jakiś kulturowy gen. A jednak do tego dochodzi. A jednak wielu także ludzi, którzy mówią, jestem wierzącym, ale mi to nie przeszkadza. Popieram nawet. To są jakieś rzeczywiście trudne sytuacje, gdzie szukamy odpowiedzi. Gdzie szukamy odpowiedzi? Robimy tam, gdzie jest kryzys, Kościół szuka odpowiedzi we wspólnocie. Otwieramy Słowo Boże. Czytamy. Czytamy. Z powodu Ciebie zabijają nas przez cały dzień, uważają nas za owce przeznaczone na rzeź. Czytamy Słowo Boże, dzisiejsze drugie czytanie z listu do Rzymian. Ale gdzie mamy odnieść zwycięstwo? W tym, że policja wszystkich aresztuje, że będą lepsze ustawy, że prawo europejskie będzie nas chronić. Nie bądźmy naiwni. To nie jest nasza ucieczka. My się nie uciekamy do praw ludzkich, ziemskich. We wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował, pisze święty Paweł. Jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moc, ani to, co wysokie, ani co głębokie, ani jakie inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
A więc gdzie jest to zwycięstwo? Trzeba przylgnąć do miłości Boga. Tym zwycięstwem będzie to, gdy zadbam o moją wiarę, gdy zadbam o moje życie duchowe, gdy naprawdę nie będę powierzchownym katolikiem, ale będę człowiekiem zaangażowanym w wierze i we wspólnocie Kościoła. Dzisiaj tak bardzo tego potrzeba. Dzisiaj widzimy, że to, co mówił papież emeryt Benedykt XVI w Polsce, nie możesz swojej wiary przeżywać sam, bo cię pożre ten świat. Nie można być samemu. Nie dasz rady. Nie dasz rady. Trzeba być we wspólnocie. Trzeba być otoczony chrześcijanami, ludźmi wierzącymi. Nie żeby tworzyć jakieś getta, ale by moja wiara wzrastała, bo inaczej ja za chwilę się wypalę, zużyję się, za chwilę przegram tę samodzielną potyczkę. To jest jakaś głupia pokusa, że ja jestem silny. My widzimy, że nasza wiara jest słaba, a więc potrzeba wspólnot. Potrzeba jednoczyć się w tych może ciągle zbyt anonimowych wspólnotach parafialnych, ale to jest już pierwszy krok. Potem trzeba pójść dalej, pójść do wspólnoty. Nasza wspólnota Apostolstwa Modlitwy w naszej parafii. Właśnie co robimy? Ofiarowujemy nasze cierpienia, przeciwności życia, ale też i radości, i nadzieję Bogu. Chcemy to wszystko, co jest naszym życiem, co jest trudem, wyzwaniem, z czym może sobie nie radzimy i nigdy już nie poradzimy. Chcemy ofiarować Bogu, żeby On w tej wielkiej ekonomii zbawienia użył mnie. Chcę być jednym z tych małych narzędzi, może anonimowym, nieznaczącym, nikt się może o tym nie dowie, że ofiarowałem jakąś przeciwność losu, jakieś moje zmartwienie i kłopot, jakąś sytuację, gdzie byłem skrzywdzony Bogu. Wyzwolę się z tego. My nie jesteśmy kolekcjonerami cierpienia, ale chcemy rzeczywiście, żeby Bóg to cierpienie wykorzystał, użył je. Jak wielu z nas właśnie nosi od lat te stare historie. Ciągle powtarzamy, bo ten mnie skrzywdził, tamten źle potraktował. Kiedyś się pytam jednej pani, ale kiedy to było? No to było z 50 lat temu, proszę księdza. Ja mówię, to pani jeszcze tak świeżo to nosi, pani to opowiada, jakby to było wczoraj. Ale jak ja mam to zrobić? Wyzwolić się, ofiarować Panu Bogu. Ofiarować Panu Bogu to nasze cierpienie. Stanisław ma dzisiaj imieniny i przyszedł zapalić świeczkę pod wizerunkiem Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Proszę bardzo, to jest żywe świadectwo. Patrzmy, to jest przyszłość naszej ojczyzny i naszego Kościoła.
Nadzieja nasza, zwycięstwo nie jest w jakimś orężu archaniołów, którzy zstąpią z nieba i nas obronią. W jakichś ustawach i prawach. One są potrzebne oczywiście. Ale zwycięstwo jest w tym, że ja przylgnę do miłości Chrystusa, który wydał siebie za owce, oddał życie za mnie. To jest coś bardzo ważnego. I Maryja nas tego uczy. Ta o poranionym obliczu. Już Szwedzi szablą przeszyli wizerunek Maryi Częstochowskiej. To nawet dzisiaj najgłupsze profanacje nie są w stanie nic zrobić, tylko są dla nas jakimś wielkim argumentem, by jeszcze bardziej przylgnąć do Maryi, by jeszcze bardziej stać się człowiekiem wiary, by chwycić za Biblię, by zacząć się modlić. Byśmy nigdy nie przeklinali tych, którzy czynią nam zło, a umieli jak uczniowie Chrystusa przebaczać. Nawet, że przyjdą ściąć nam głowy, jak świętemu Stanisławowi. To jest nieważne. Ważniejsze jest, żeby przylgnąć do Chrystusa. Wczoraj w Warszawie było spotkanie z biskupem z Iraku, który 28 dni był torturowany przez islamistów, którego zmuszano do tego, by wyrzekł się wiary i Kościoła. Współczesny biskup Stanisław, na szczęście uwolniony po to, by dawać świadectwo, że przychodzi czas i próby, i wyzwań w naszym życiu. Ale my nie chcemy dezerterować. Chrześcijanin nie wyciąga białej flagi, ale wyciąga różaniec. Klęka przed Bogiem i prosi o miłosierdzie przede wszystkim dla nas w pierwszej kolejności, bo jesteśmy grzesznikami, i dla tych, którzy potrzebują naszej modlitwy. Są także inne owce, mówi dzisiaj Jezus, które muszę, nie tylko chcę, muszę sprowadzić do owczarni. Muszę. I tym narzędziem, by sprowadzać innych do owczarni Chrystusowej, jest każdy z nas. Przez co? Przez przylgnięcie do Chrystusa, przez pokorną modlitwę, przez pokorę, przez takie doświadczenie, że nie jesteśmy chrześcijanami wojującymi, ale chrześcijanami, którzy wyciągają rękę, którzy okazują miłosierdzie, którzy rzeczywiście tą czułość Boga, którą każdego dnia odkrywamy w naszym życiu wiary, chcemy przekazać innym ludziom.
Niech w tej, pewno dobrze wiemy, trudnej drodze, niech nas wspomagają nasi święci patronowie. Maryja Królowa Polski, święty Wojciech, Stanisław, Andrzej i Stanisław Kostka. To są wielcy patronowie, a siostra Faustyna dodaje jeszcze świętego Kazimierza, Jan Paweł II i wielu, wielu innych. Wzywajmy ich orędownictwa. Uczmy się od nich, jak żyć wiarą, nadzieją, miłością, nawet w sytuacjach, gdy po ludzku czujemy się bezradni, gdy brakuje nam słów, gdy opadają ręce, gdy się wydaje, że idzie wszystko w złym kierunku. Nie. Przylgnąć trzeba do miłości Chrystusowej, połączyć jeszcze mocniej z naszym Panem zmartwychwstałym. Amen.